Z punktu widzenia kultury rytuał jest zachowaniem posiadającym ważne znaczenia, czyli odwołującym się do wartości nadrzędnych, jeżeli chodzi o hierarchię wartości, w danej kulturze. W związku z tym rytuały można podzielić na różne działy, zależnie od tego, do jakich wartości się odnoszą. Mamy więc rytuały religijne, wtedy, jeżeli zachowania ludzi odnoszą się do wyobrażeń religijnych. Mamy rytuały dnia codziennego, wtedy, jeżeli są to zachowania, prawda, określające jako właśnie a, takie nawyki, o, można, można i tak, nawyki e, związane z wykonywaniem codziennych czynności. I mamy rytuały, które mają charakter przekazu ponadpokoleniowego tradycji, czyli takie, które powinno się przestrzegać, spełniać w określonym czasie, prawda, w określonym środowisku. Można byłoby zastanowić się, co to jest rytuał. No. Rytuał jest każdym zachowaniem, które ma znaczenie, które ma interpretację odnoszące się do jakiejś wartości lub do jakiejś idei. Rytuał to coś, co musi być dopełnione. To jest bardzo silne słowo musi. Chodzi tutaj o pewną kategoryczność, o żądanie dopełnienia. Rytuałem jest wszelkie zachowanie oczekiwane społecznie, czyli takie, które no, nie to, że powinno, ale musi być dokonane. Po prostu w określonej sytuacji, przy obecności określonych ludzi, określonej kategorii ludzi, rytuał jest zachowaniem wymaganym. Po prostu. I jeszcze jedna rzecz bardzo ważna. Rytuał jest zachowaniem powielanym. To znaczy wzór zachowań rytualnych ma to do siebie, że się nie zmienia. Jeszcze inaczej on się zmienia, tylko że istnieje dążenie do tego, żeby się nie zmieniał rytuał. Po prostu. Może podam przykład, żeby tak było bardziej oczywiste. Na przykład robienie znak krzyża z rytuałów religijnych. Jeżeli się żegnamy, to to jest rytuał. To nie możemy się żegnać inaczej, bo po prostu tak należy się żegnać, tak należy się zachować. Czyli wchodząc do kościoła, dokonujemy zachowania rytualnego.